Są piękne wiewióreczki, ale jest też ogromniasty szczur.
No, tam siedzi z samego tyłu. Jedna wyszła z klatki i druga też. I tam siedzi ten szczur, który już coś tam je. To jest szczur.
Ale jest ogromny. Fle. Big rat.
Big rat. Enormous rat.
Enormous rat.
Yeah, it's in the water. I can see it. Oh, the squirrel going there. It's going to
Nie podejdę bliżej, bo jest ten szczur, się go boję. Wiewióreczka. Ale ten szczur jest okropny.
In the shops is like 15 pounds or something. Możemy jeść. No teraz wszystko wykupią.
No chodź, idziemy. Ale szczur, widzieliście jaki wielki szczur? Takie tu szczury biegają. Podobno w Blackburn, nawet w Anglii chyba, na jednego człowieka przypadają dwa takie wielkie szczury. Jakbym takiego w domu miała, to bym chyba umarła. Idziesz, Nadia? Uciekam. Segregator.
Właśnie coś sprzedają, to fajne.
Dla ciebie fajne to są jakieś naprawdę takie rupiecie. Puzzle. No, dawaj rączkę. Będziemy patrzeć dalej, co tu może być. Dla bejbusiów ubranka. Interesują cię dla bejbusiów ubranka?
Jaj, takie słyszę, że aż się nie ruszy.
Jakaś ciężarówka. Dalej musimy iść tam, bo tu już tędy weszliśmy. I tam nie było nic, co by cię interesowało, nie?
Aha. Wspiąć się na tą górę. O, albo twoja.
No i tam pójdziemy sobie później, nie? Niebieskie kwiatki są.
Wow. Mama ci czeka, już uda, żeby tata miał samochód. Tutaj byliśmy.
My oglądaliśmy tam jakieś... Coś tam pani mówiła, że coś tam expensive? Co, drogie?
No.
Nadusia, ja nie będę chować się przed każdym psem.
Ja. To jest nasza kłótnia. To jest kłótnia tiktaku.
No.
Kłótnia papuszek.
No dobrze, 4 razy to samo powtórzyłaś.
Te dwa zielone na samej górze się kłócą. Straszne. Teraz oglądajcie. Kłócą.
Fajne, nie? <laughs> Ale jakie głośne.
Ale to się tak kłóci. Tata.
Będą się dziobać? Hop. <laughs>
Uzależniony jest tak. <laughs>
Boks. Papug.
To wystarczy, że się mieszało tutaj. Jeżeli to jest... To już się to chce jechać.
<laughs> Ręka.
Mama tam tam siedzi na samym dole.
Poczekaj.
Może na samym dole tam.
No, to jest jakiś ptaszek.
To jest oko Michał.
Tam też coś jest, no.
Ale tam na samym dole coś nie widzę.
To mają ładne kolory, takie błękitne.
Ale to zielone.
A tam chodź, zobacz. Czyż tutaj zobacz, tam ma taki czubek. Kakadu chyba.
No, to chyba kochany tutaj jest tak. No i tam to to kurde.
Tak, tutaj są papuszki. Tutaj
Mam.
tu coś będzie. No. No, akcja.
Dzień dobry wszystkim, będę dzisiaj nagrywać strój dnia. Ja mam tą opaskę, co zawsze na sobie, czyli tą czarną, że tutaj wciągnę, tak? Mam takie tło i...
No co masz na sobie? Tło?
Nie. I jesteśmy w Corporation Park.
Tak, jesteśmy w parku.
I później wam pokażemy papuszki.
Mhm.
Czyli mam ten kapelusz, który zawsze mam na sobie.
Mhm.
Z różną wstążką.
No.
Opaskę i włosy mamy sobie.
Mhm.
<laughs> Chustkę, wciętki.
Mhm.
Marynarkę.
Mhm.
Z złotymi kolczykami. No i jeszcze sukienkę.
Pokażesz tą sukienkę swoją?
I tak jest gorąco.
Nie rozbieraj mi się.
Ale tylko to.
Mhm.
No i mam taką sukienkę z takie ramiączko ma.
Mhm. Chustkę, tak mówisz?
Chustkę mówiłam.
Mhm. I buty.
I moje klapki.
Bo Adia mówi, że jej buty nie pasują.
Nie pasują wszystkie. Teraz chodźcie, pokażę wam kurde papusze.
Już widzieliśmy papuszki, już nagrywaliśmy.
No, ale zobacz tam.
Tak, są.
Niektóre spokojne.
Poczekaj, nie ruszaj się.
Niektóre są spokojne, a tamte trzy niebieskie zakłócał tamtą czwarą, to tak. Kupić przez tamtą drugą, która jest od nich odwrócona.
Co kupiłaś na karbudach? Usiądź sobie jak chcesz tam.
Czyli kupiłam sobie tylko dwie rzeczy, takie dwa, w sumie cztery. Czyli to są takie dwa koleżanek, takie
Papeteria, będziesz pisała listy.
jedne z takimi niebieskie i czerwone
Trójkąty.
trójkąty i są takie białe kartki, napisane dla moich koleżanek.
Mhm. Mhm.
No i tutaj są różowe kartki z kwiatkami dla moich koleżanek.
Mhm. No i tu są koperty.
No i są koperty. To też są koperty.
Mhm.
Co, schowamy? Schowamy i wyciągamy drugie rzeczy. Taka lalka, to Barbie chyba? To chyba Barbie, ma takie skrzydełka.
Mhm.
Jej się skrzydełka ruszają dookoła.
Mhm.
No i to jest chyba ten.
Mhm.
On jest chyba ten z Barbie Fairy, czy coś tam. No i jeszcze taką, ona chyba jest z Monster High, czy skąd jest tam jest?
Nie, nie z Monster High, ona z tych innych lalek.
A, z Bratz?
Nie, z jeszcze z innych. Nie wiem z jakich. Nie jest podpisana, ona ma gumowe nogi.
O.
Sprawdzimy później.
No i ona ma fioletowe włosy.
Pokaż lalkę.
Ma takie błyskawice tutaj.
Mhm.
I nosi taką spódnicę z takimi rączkami.
W Argosie chyba są te lalki, ja nie pamiętam.
No i ma taką jakby koszulkę. I spódniczka ma takie ramionczko tutaj.
Mhm.
Ma koszulkę taką.
Szelki.
No, szelki nosi.
Tak. I to są nasze całe zakupy, bo nic nie było.
No.
Dobra. Pa, pa.
No i to wszystko.
Idziemy sobie pochodzić. Jest taka piękna palmiarnia albo coś i to po prostu wszystko jest tak uschnięte, zardzewiałe i tak brzydko to wygląda, a mogłoby być taka świetna atrakcja tu.
Wygląda.
Przyjść. O, Nadia uciekła. Jaki numer? Nadia nie widzi. Chciałam pokazać coś innego. Także jestem zamknięta na 4 spust, od 3 lat tu mieszkam i ani razu tu nie było otwarte. Nadia znalazła kamień. Tak, 9, 16 takich kamieni jest. Ten jest akurat 9.
Znaleźliśmy już czwarty, szósty i jak jeszcze?
Komuś tam. No chodź, idziemy się przejść, nie?
Aha.
Chodź, z drugiej strony sobie przejdziemy.
Wow!
Wow, to taki fajny widok, nie?
Aha, ale dobrze. <laughs> Wygląda, jakby to była chatka z liści.
No.
Chatka z prawnika liściowego.
Także to taka fajna byłaby atrakcja, ale cóż, rdzewieje po prostu.
Tutaj wygląda dżungla. Dżungla. No. Tylko wszystko jest takie
Palmy, wszystko, po prostu te fikusy.
Ale mama, a gdzie są jej liście?
No nie ma, bo wszystko pousychało. Zobacz, jak to wygląda, krutera. Coś tutaj się pali? Pewnie tutaj będzie jedzenie, albo tak płonie coś tam. Tak, idziemy sobie dalej. Bardzo ładna atrakcja. Kible. Nadusia, Pimpusia. Wow, tak, jakby mi telefon spadł, to by sobie zrobiłam to zapisane.